Siemaneczko i zapraszam na test y, baterii petard błyskowych, czyli karabinków. Y, bardzo dawno już y, nie nagrywałem tego rodzaju pirotechniki. Y, I dziś przetestujemy sobie taki oto karabinek y, Celebrations Cracker. Jeżeli chodzi o tą serię tych karabinków, to przetestowałem na razie y, pięćset y, strzałowy. Tutaj jak widzicie mamy sto strzałowy, czyli troszeczkę mniejszy. mniejszy. No i dodam, że w tym opakowaniu znajduje się aż pięć sztuk takich oto karabinków stustrzałowych. Także na początku poleci yy, pojedyncza sztuka, a później cztery sztuki naraz, czyli czterysta wystrzałów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tak on się prezentuje. Jest to karabinek od S R Pyro. sto strzałów. S R Pyro. Celebrations Cracker. No i przechodzimy do tyłu. Yy, no i tutaj tak. Jest to kategoria druga. Instrukcja w języku polskim także się tutaj znajduje. Bateria petard błyskowy, klasa F dwa. Certyfikat zero pięć osiem dziewięć. Niebezpieczeństwo rozrzutu także tutaj mamy. Wyprodukowano w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i jeszcze termin ważności dwunasty dwa tysiące trzydziesty drugi rok. Teraz co? Rozpakujemy to sobie. Tutaj mamy folikę, może z tej strony się uda. Ok. Puste, puste. No i jak widzicie, mamy właśnie takich pięć sztuk. Może weźmiemy sobie jednego do omówienia. No, strasznie malutki jest, tak? sto sztuk w sumie. Tak to wygląda. Tutaj z tyłu. No, nie jest to jakoś specjalnie zabezpieczone i we wszystkich sztukach tak to się ma. Nie jest to, no widzicie, tu już nawet odpada ta jedna sztuka. Powinna według mnie tu być jeszcze jakieś takie, wiecie, małe zabezpieczenie. Chociażby to owinąć, ale mniejsza. Z tej strony mamy lącik. Tak on się prezentuje. Długość powiedziałbym, że nawet optymalna. Wszystko na plusik. Może jeszcze wejdę w kadr, chociaż nie wiem właściwie w sumie po co. No ale widzicie, taki malutki jest. No i co? Nie mam już co gadać. I przechodzimy do testów.